Widać, odpoczywamy sobie na ławeczce, takich leżaczkach. Czekamy na wasze pytania. A co do naszych planów, to trochę ich mamy. No. <laughs> Jakie mamy plany?
Najpierw niech widzowie będą, no to, to będziemy sami gadać ze sobą.
Czekamy na, na wasze pytania, w komentarzach możecie zadawać. Sesja Q and A, nie wiem ile potrwa, myślę, że z około godziny. Dzisiaj jedziemy, nagrywamy film w nocy o dwudziestej drugiej do nawiedzonego domu. Jutro wrzucę materiał, postaram się do osiemnastej wrócić. E, wrzucić. <laughs> Także tak. Jak tam u was majóweczka, opowiadajcie. Jakie macie plany na majówkę? Jeśli chodzi o nas, to mamy ciekawe materiały. Teraz pod koniec maja jedziemy do Zamku Czocha. Też się zapowiada ciekawe. Krzysztof śpi. Mamy ładną pogodę. Mamy dużo planów związanych z gadżetami. Widzę, że nikt nas nie na razie nie ogląda. Coś tutaj jest. Co to jest? Retusz włączony. A to?
Tło.
A to tło mogę zrobić? Dobra, bo to bez sensu chyba jest. A to?
To kółko kliknij.
A to co to jest? Też. Dobra, robimy normalnie. Live'a. No poopowiadaj trochę o, o naszych planach.
No to dzisiaj jedziemy nagrać film o dwudziestej drugiej do domu na Woli Justowskiej w Krakowie. Pod koniec maja będziemy jechać na, do Zamku Czocha. E, planujemy też nagrać film z Zofiówki, z Ogrodzieńca. E, czego jeszcze?
Bunkier szatana w, w Rudzie Śląskiej.
Bunkier Szatana.
Już mam materiały. Jak wiecie, dobrze, opieramy się tylko na faktach. Byłem, y, dostałem zgodę na y, dostęp do akt. Niestety fotokopii nie mogłem wykonać. No ale się zgodzili. Chociaż żeby zrobić notatki. No i opowiemy tą historię już szczegółowo. Nie wiem, kiedy ten film wleci. Dokładnie, myślę, że pod koniec maja. Jeszcze czekamy na S L S a. Jak się zbudowała, pokazywałem tam, że zbudowaliśmy S L S a, tylko jeszcze nie mamy tabletu odpowiedniego. Zbieramy na to fundusz.
No, taki S L S profesjonal-, profesjonalny. No, z firmy yy, kosztuje pięć tysięcy, my swojego zamkniemy się w około dwóch tysiącach. Także różnica jest i działa tak samo. A nawet chyba lepiej. Co tam jeszcze możemy Wam powiedzieć? Plany, koszulki, gadżety i takie różne rzeczy mieliśmy. Jak wiecie, testowaliśmy różne yy, gadżety.
Gadżet.
No i niestety one były słabej jakości. Już to nie będę mówił o sklepach, żeby nie robić reklamy, ale mamy ciekawego dostawcę i koszulki sami będziemy kupować i będzie haft komputerowy, normalnie będzie wyszytą koszulki, także będzie jakość lepsza o wiele. Tamte po roku, rok mieliśmy te koszulki?
Mhm.
Po roku chyba zszedł, bo ci co kupywali to wiedzą pewnie, po paru praniach poschodziło te znaki, także te koszulki takie były nieprzewiewne.
Mogę wam zdradzić jeszcze tyle, że e, będą trzy wzory koszulek. Cztery w sumie. Będzie tak jak mamy właśnie tajemnicę, mamy ducha, e, logo tematyczne.
No loga tematyczne mamy cztery.
Na, w przodzie będzie nasze logo, a z tyłu będzie logo tematyczne.
No i na rękawie lewym będziemy mieli flagę Polski, ale ona będzie albo zwykła, albo będzie yy, jaka?
<clears throat> Haftowana.
Yy, taka, taka zadymiona jakby, nie? Jakby na poligo, poligonowo.
A, poligonowa.
Także myślę, że to będzie też ciekawe. Co my mamy jeszcze takiego w planach? No mamy dużo w planach, no ale ciężko z realizacją. Normalnie wiedziemy, życie, pracujemy. Przynajmniej ja pracuję, młody się uczy. Także nie ma też za bardzo czasu rozwijać tego kanału, no ale myślę, że jakoś to
Na pewno w wakacje będzie dużo materiałów.
tak będzie ciekawych materiałów. Planujemy dużo wyskoków i wypraw.
Na pewno też kiedyś się pojawi film z zagranicy, ale to jeszcze nie będę zdradzał skąd.
Dokładnie. No, teraz staramy się właśnie o Patronite'a. Niestety jakieś tam weryfikacje musimy poprzechodzić. No i zobaczymy, aż to nas zweryfikują i musimy jakieś wymagania tam spełnić. Także będziemy mogli już jakoś się rozwijać. No co, będziemy liczyć na Waszą pomoc. Każdy próg tam ma, ustawiliśmy progi. Każdy próg ma, jak wiecie, swoje nagrody, na tym to polega. Mamy różne gadżety. Kubki, nie kubki, smyczki, właśnie te koszulki planujemy.
Może jeszcze bluzy, ale to...
Bluzy, no może jakąś tam odzież rzucimy, ale to mówię, to wymaga czasu, bo chcemy właśnie stworzyć swoją markę taką outdoorową, survivalową, z elementami właśnie militarnymi. Jak wiecie, to my jesteśmy, ja jest, służyłem w wojsku cztery lata, teraz już nie służę, normalnie pracuję w cywilu, młody chodził do szkoły wojskowej, <laughs> także tak, skąd te, te zamiłowanie do wojska i te kolory. No co, czekamy na wasze pytania. No na razie widzę, dwóch widzów nas ogląda, było siedmiu, ale uciekli. Jak macie jakieś pytania, to zadawajcie. Co my możemy jeszcze wam opowiedzieć? No mamy dużo planów, wiadomo jak to jest z realizacją. Nieraz nie da się wszystkiego zrealizować naraz. Też na to środki nie pozwalają.
Na razie mamy <clears throat> mamy K dwa. E, budujemy S L S-a.
No jeśli chodzi o sprzęt, nie?
E, też pewnie S B siedem będziemy kupować.
Piramidę Prawdy tak samo, już tam patrzyliśmy co i jak.
No kulki, ale to praktycznie każdy ma czujniki.
No czujniki. Kamerę leśną chcemy też sobie kupić, ona tam kosztuje trzysta złotych.
A no i GoPro.
No i GoPro najważniejsze, nie? Może jakieś sprzęty do nagrywania tak samo. A gdzie tutaj jest ten, żeby y, widzieć ich komentarze? Nie wiem. Czekamy na wasze pytania. Widzę, że coś ciężko.
Czekaj, nie wiem.
Co? Co chcielibyście wiedzieć? Jakie wyprawy jeszcze nam się szykują? No mówię, dzisiaj powtórzę, dzisiaj nagrywamy o, idziemy o dwudziestej drugiej na do Woli Justusowskiej, do nawiedzonego domu. Także jutro film wleci o osiemnastej, także serdecznie zapraszamy do oglądania. Myślę, że będzie ciekawy materiał, bo to jest jeden z najbardziej nawiedzonych domów tutaj w okolicy.
Nawet nie wiem, czy bardziej nawiedzony niż dom w Głogoczowie.
Też prawdopodobnie tam jakieś były firmy, nie firmy i mieszkali ludzie, którzy się stamtąd wynieśli.
Jeśli chodzi o historię tego domu, to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym e, popełnił, ktoś tam popełnił samobójstwo, także A jak wiecie, samobójstwo teraz jest uważane za największy grzech, więc pewnie jego dusza tam dalej jest.
No, no i co z naszych jeszcze planów na rozwój kanału? Może podeślecie jakieś pomysły również. Włosy mi sterczą. <laughs> Nikt nie ogląda na razie. A gdzie tu jest ten, żeby wrzucić na... No, żeby... Czemu ja nie widzę komentarzy? Gdzie to jest?
Właśnie nie wiem.
Tu?
Nie.
A, bo tu się zapisało teraz. Nie wiem, jak tutaj wyświecić te komentarze, żeby były. Może tak, odwrócimy kamerę.
Nie.
Zablokowana. Migniemy. Też nie mignąłem, zmieniłem orienta o teraz. Dobra. Dobra, my idziemy sobie na plac poćwiczyć. Czekamy na was, na wasze komentarze i będziemy opowiadać dalej. Idziemy zobaczyć.
Czekaj. Muszę zobaczyć.
Mamy ładną pogodę. Majówka się zapowiada ciekawie. Teraz pod koniec maja właśnie jeszcze do tego zamku Czocha jedziemy. Zobaczymy, będziemy mieli przypisanego przewodnika do nas. No i będziemy zwiedzać te tajemne przejścia. Będzie nam tam opowiadał, to na pewno będziecie mieli teraz chyba dwudziestego dziewiątego, tak?
Wiem.
dwudziestego dziewiątego maja dokładnie jedziemy.
Tak. Fajne jest to, że mamy,
Młodego nie widać, tu przekręcę trochę. No weź usiądź, żeby było ci widno.
że mamy taką możliwość chodzić po miejscach, w których nie może chodzić normalna, normalny człowiek, który tam po prostu przyjedzie.
Dokładnie, staraliśmy się, taka historia jeszcze, staraliśmy się rok temu zdobyć pozwolenie, niestety się nie zgodzili i w tym roku jakoś pani się zgodziła, dyrektor. No i mamy taką możliwość, oczywiście. Planujemy też wyjazdy za granicę, ale to dopiero w sierpniu będziemy mieli urlopy. Znaczy ja będę miał urlop, i... ale to tajemnica jeszcze jest, także <laughs> na razie nie będę tego zdradzał. <laughs> Mało nikt nie ogląda.
No właśnie nie wiem czemu.
Widzę, że zero jest na razie osób oglądających.
A każdy też pewnie grilla robi albo coś.
Każdy grilla siedzicie pewnie.
No co, my idziemy sobie na siłownię. I jak będziecie mieli jakieś pytania, to śmiało zadawajcie. Idziemy?
No.
No to dobra, idziemy z leżanek. Nic nie zgubiłem, nic nie zgubiłem. Pogoda się zmienia, wiaterek wieje. Krzysiek gdzieś mi uciekł z tyłu.
Co?
Tu. Co my mamy jeszcze, mamy opowiedzieć może ciekawego? Z takich sprzętów.
To tam jeszcze pewnie jakieś pomniejsze rzeczy będziemy kupować, typu gaz na niedźwiedzie,
No, ale to już tak bardziej w samoobronę, bo jakąś pałkę, nie pałkę, bo to różnie bywa na takich wyprawach.
e, latarkę, rękawiczki, to takie podstawowe.
Lepiej być zabezpieczonym, wiadomo. Na różnych ludzi się trafia, szajbusów. Albo i nawet satanistów, bo jak wiecie, w takich miejscach lubią odprawiać czarne msze.
A i też ogólnie w maju, w maju czy to w czerwcu jest? W czerwcu, nie, w maju. Pojawi się film e, o tematyce e, sabatów.
Tak. Na Babiej Górze chcemy zrobić film, zbadać tą, no zbadać tą górę pod, pod jakim?
No wtedy były czar-, no, jak czarownice,
Pod, czy jest tam jakaś portale, czy energia jakaś ciekawa. Dużo ludzi jest na placu teraz.
ciepło.
Ciepło, fajna majóweczka.
Czemu my idziemy tędy, jak tu nie ma przejścia?
A którędy mamy przejść? Tu jest bramka. Nie ma przejścia. Tylko zamknij ją. Żeby piłki nie wylatały. <coughs> Może być trochę hałas, bo przyszliśmy na siłownię. Poćwiczyć trochę stary ten sprzęt. Młody będzie ćwiczył, ja też. <laughs> Jest na rowerku. <laughs> To starczy pajacowania.
Nie ruszy.
No bo to jest, jak się nie ruszy, musi się ruszyć. To mamy takie ćwiczenia. A to nie wiem. Co ty?
Tak, tak to się rusza tylko.
<laughs> Tak się...
To powinno do samego dołu.
Czekamy na wasze pytania, bo tak ciężko opowiadać. My już o swoich planach opowiedzieliśmy.
To już prędko. Tak się robi.
No.
Jak to ledwo idzie.
Młody ćwiczy, pokażę wam, przekręcę.
Tak, ćwiczę, chyba trochę.
<laughs> Umięśniony.
Ale na, ale na tym sprzęcie to...
Stary sprzęt jest.
Nie no, no tą, le, tą ledwo macham, a ta już idzie.
No i co? Tak, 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 tak wyglądamy, tak się wiedzie życie. W Krakowie pomalutku leci. Co jeszcze do naszych planów? No, co jeszcze mamy <laughs> do naszych planów?
No, potem już mówiłem, że najwięcej filmów takich różnych to się pojawi.
Ale cię w ogóle nie słychać.
Mówię, że najwięcej filmów się pojawi pewnie w przeciągu maja, nie, czerwca, lipca.
No, będziemy starać się w ogóle regular, regularnie wrzucać filmy, bo w tamtym roku tylko testowaliśmy, czy ten kanał w ogóle ma sens tworzenia.
Nie, sierpnia, przepraszam.
Widzę, że jest odzew. Także mamy
No największy odzew jest na grupie na Facebooku.
y, oglądalność jakąś tam. I tworzymy to od podstaw. Także myślę, że będzie ciekawie. Powtarzam się dwadzieścia razy. Widzę, że nikt nie chce. Nikt nie chce. Widzę, że majówkujecie, także młody ćwiczy. <laughs> No, co, co chcecie, żebym wam powiedział? Zadawajcie pytania. Nikt nie chce. Nikt nie chce rozmawiać z nami, widzę. <laughs> Bo nie siedzicie i grillujecie. Co? Akurat taki dzień jest, że każdy na wyjazdach jest i chce odpocząć.
No ale nie, nie, nie mielibyśmy kiedy tego live'a zrobić. Eee, bo praca i tak dalej.
Dokładnie. Słońce tutaj się przebija. Przebija się. Pracuję w systemie czterobrygadowym. No i tak jest ciężko czasami nagrać jakiś film i zrobić live'a, ale postaramy się to jakoś rozwinąć i trafiać w wasze gusta. Może macie jakieś godziny ciekawe. Włosy mi sterczą. Włosy mi sterczą. Dobra, ja sobie poćwiczę. Macie tutaj młodego, coś wam tam poopowiada.
Co ja mam opowiadać?
No nie wiem, wszystko masz, opowiadaj.
No przecież ja już wszystko powiedziałem.
Co wszystko?
Mm. No nie. Co jeszcze w sumie mam powiedzieć? O.
Na siłownię trzeba iść. Dostałem ćwiczyć, lepiej roku ćwiczyć. No opowiadaj, opowiadaj, a nie.
No a co? No ale to,
<laughs> Nie miesz kasy.
ale to, no, no nie tak.
A ja?
Jedna noga do przodu, druga do tyłu i tak jakbyś, jakbyś biegł.
<laughs>
No. Ale się widzę, nic tu nie, nic tu się nie dzieje. Przynajmniej na razie.
No powiedz o planach, nie wiem.
No przecież plany już wszystkie powiedziałem.
Rozwój kanału. A powiedz, że ten będziemy kupować. Banderol. No to co się wisi ten baner.
Baner.
O.
A, no i też będziemy zmieniać.
No to powiedz.
No i też będziemy powoli zmieniać baner. E, już znaleźliśmy osobę, która e, stworzy nam. Także będzie inny. Jeszcze pewnie z miesiąc, dwa.
Nie no teraz może. Za miesiąc.
Za miesiąc. Także plany są duże.
Co? Ale jak zrealizacja? To już nie była, nie?
No tak.
Też w komentarzach musicie napisać, z jakich, z jakich miejsc chcecie filmy, nie? To jest najważniejsze. Bo my też... Nam też już, nam też już się powoli kończą miejsca w Krakowie. No po całej Polsce, no ale w Krakowie no to już praktycznie wszędzie byliśmy. Oczywiście z tych najciekawszych, bo to te jakieś tam hangary, nie hangary, no to widzieliście pewnie. Może zamiast godziny zrobimy pół godziny. No bo o czym mamy gadać godzinę?
No pół godziny.
osiem minut jeszcze.
Zrobimy pół godziny, pół godziny live'a i czekamy na wasze pytania. Wtedy może będziemy odpowiadać, bo widzę, że nikogo nie ma na razie i to się mija z celem, żebyśmy my opowiadali tak sami z siebie. Myślałem, że będziecie zadawać pytania, by było nam łatwiej odpowiadać, a tak to się tylko powtarzamy cały czas. A jeśli jesteście zainteresowani naszym kanałem, no to wbijajcie w komentarze i czekamy na wasze pytania i postaramy się wam odpowiedzieć. Nie. Idę na rowerek, teraz zobaczymy.
Koniec. Koniec, kropka.
Młody poćwiczy
Zaraz chodź, raz,
na rowerku.
Boisz się?
Młody już tam opowiedział, że w miejscach w Krakowie nam już się pomału kończą takie najciekawsze, warte uwagi. No, a my jeździmy po całej Polsce i nie tylko. Planujemy wyjazdy za granicę tak samo, ale to zostawimy na później. Nie będziemy zdradzać szczegółów, także mamy dużo planów, a jak wyjdzie z realizacją, to zobaczymy. No już wspominałem też, że założyliśmy Patronite'a. Czekamy na jego weryfikację. Raz się nie udało, bo nie spełniliśmy jakichś tam warunków. No i czekamy na, od administratorów akceptowanie naszej prośby. Także też może być ciekawie. Jeszcze coś tam? Krzysiek siedzi ćwiczyć. Ty przyszedłeś siedzieć czy ćwiczyć? <laughs> Na razie, na razie siedź i czekaj. Tak nasza majówka na razie wygląda. My się będziemy później zbierać o dwudziestej drugiej. Jedziemy z całym sprzętem do najbardziej nawiedzonego domu w Krakowie prawdopodobnie. I tam były różne firmy, e, które się wyprowadziły, mieszkali ludzie. Aż popełniono tam jakieś morderstwo, samobójstwo. Masz. Teraz ja tu trochę poćwiczę, możecie zobaczyć, jak sobie ćwiczę.
No przecież pokazywałem już.
Aha.
To. Nie.